Promienia przejdzie przez ognisko. Przez ognisko. No i widzimy, że te dwa promienie nie przecinają się po prawej stronie, więc po prawej stronie nigdzie na ekranie nie uzyskalibyśmy obrazu punktu B, ale ich przedłużenia się przecinają, to znaczy, że gdybyśmy ustawili soczewkę wokół, czyli ogniskową w ten sposób, żeby te promienie się na siatkówce skupiły, to mielibyśmy wrażenie, że źródło światła znajduje się w punkcie B', znaczy odpowiadające temu punktowi B, czyli będzie nam się wydawało, że obraz punktu B powstał właśnie w punkcie B', bo z takich kierunków dochodzą do naszego oka promienie, z jakich dochodziłyby, gdyby nie było soczewki tej, a tu rzeczywiście było punktowe źródło światła. Więc obraz pozorny powstanie. Widzimy, że jest pomniejszony, więc rysujemy tą strzałeczkę A', B', punkt O, punkt C, tak jak wcześniej, odległości przedmiotu świecącego od soczewki to jest X, obrazu od soczewki to jest Y i ogniskowa to jest F. I automatycznie przepisuję, już to wiemy, że przepisuję tą pierwszą parę trójkątów podobnych i obliczam powiększenie. Powiększenie to jest ten trójkąt A, B, A, B, O i A', B, B', O, no to widać, że to są podobne i AB do A', znaczy A', B' do AB to jest A', O do AO, czyli to jest Y do X. No tak jak wcześniej. No, akumulator mi się wykończył.